My enemies are many, my equals are none.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Raszak, a ze mną jest dzisiaj.
Krzysiekwer, siemanko.
No i będziemy sobie grać w twierdzę zwykłą, piękną HD, odświeżoną w pięknej wersji. No to co, możemy chyba startować na takich ustawieniach, jak tu widzicie.
No pewnie.
No to startujemy. Dobra, tak, więc zaczniemy od początku. A początek to jest opcja dźwięku. Troszkę przyciszmy grę. Chociaż nie, bo ja mam głośne słuchawki. <laughs> Głupota, dobra. Nieważne, myślałem, że mi się zmieniły ustawienia dźwięku. Spada mi popularność, tobie też?
Nie.
O kurczę, już zbudował spichlerz w takim razie. Cwaniak.
No ba. Od czegoś trzeba zacząć.
Od czegoś trzeba zacząć. Ja zawsze zaczynam od powiększenia składu zapasów, bo później mi miejsca na niego zawsze brakuje.
No to ja na bieżąco sprzedaję, więc to takich problemów nie mam.
No i to jest jeszcze bardzo ważny aspekt rozgrywki. No i teraz znowu zabrakło mi hajsu na to, co ostatnio.
<laughs>
Ajajaj. No i jest problem, jest problem.
No widzisz, no tak, tak, tak to bywa.
Ty też nie postawiłeś targowiska.
Tak to. No ja na razie nie potrzebuję targowiska.
A, cwaniak. Bramę postawił, ma bliżej do drewna. Ja tak nie mogę. <laughs> Smutne.
No widzisz, tak wyszło, tak wyszło. Aha, nie popatrzyliśmy zaś na zegarek, dobra.
O właśnie, zegarek.
20:15 liczmy.
No dobra, okej, okej. Kurczę, smutna sprawa. Ty będziesz miał szybciej drewno.
Czemu?
<laughs> Już tak nie bawię. Ja pierdzielę. Szkoda, że tu nie ma łuczników konnych.
Aj tam, aj tam.
Już by leciała pierwsza fala.
No nie wiem, no bo wojska nie masz.
<laughs> Ojeju, kurczę, szkoda. Brakuje mi wojska.
Aj tam, aj tam.
Tak, tak, tak. No kurczę. Ty masz tutaj drewno, już ci deski robią, a moi dopiero doszli do drewutni. Tartaku chyba. Czy to można nazwać tartakiem?
To? Nie, chatę drwala po prostu. <laughs> Tak to się nazywa, nazwijmy to, chata drwala.
Ech. Tak jak to się nazywa. Okej. Tak to będę nazywał w takim razie. To...
W sumie
Nie jest źle, nie jest źle.
to jest niegłupie. Okej, na razie to jest niegłupie. Ty masz, kurde, dużo drewna. Dużo drewna. Nie chcesz mi podesłać?
No niestety walczyłem przeciwko sobie, no. Musiałbyś mi za coś to zapłacić.
<laughs> Ojeju, 15. Pierwsza ta, jak to, tura z drewnem idzie właśnie na ten szczytny cel zbudowania tego budynku, który teraz tutaj widzicie, a ja nie mogę mu powiedzieć, bo to będzie taktycznie zdradzenie się. Nie mogę ci powiedzieć, że chcę targowisko zbudować.
No ale to wszyscy wiedzą.
<laughs> Bo mówiłem o tym 15 razy już, tak?
Tak, tak.
<laughs> Mój lord będzie bronił mojej bramy.
No niech broni. Niech broni, jak tam chce.
Ty zaraz, o kurde, już ma drewno pierwsze. Nie fajnie. Więcej patrzę teraz na twój zamek niż na mój.
No, no ja na twój w ogóle nie patrzę. Ja tu obmyślam strategię, ja tu wszystko, ja tu wszystko.
No. Jaki jest najtańszy budynek w grze? Tak swoją drogą?
No chyba chata drwala.
Chyba chata drwala. No, dobra, to nieważne. Za drogi.
A wiesz dlaczego?
Bo musisz mieć drewno, żeby budować wszystko. <laughs>
Nie, bo jeżeli wykorzystasz na początku gry całe drewno, to masz pierwszą chatę drwala darmową.
Kurczę. A to nie wiedziałem tego.
Zawsze tak jest. Nie wiem jak w tych najnowszych wersjach, w Krzyżowcu chyba tak samo było.
No, to na pewno jest logiczne, bo wiesz, tam drwal to jest taka postać, która być musi w wiosce, bo inaczej to koniec, umarłeś w butach.
Tak.
Dobra, ja bym chciał tak i chciałbym powtórka z rozrywki. Oho, dobra. Będę miał już ludki. Ludki, ludeczki. Chciałbym może jakąś inną żywność. To też zawsze spoko. No i kupić może drewno. Też jest niegłupie.
A kupuj co tam żywnie chcesz.
No tak, tak właśnie coś zrobię. Tak też zrobię. Oj, co by teraz... Tak myślę, myślę. I zrobię coś takiego, to jest niegłupie. Troszkę zwiększę w ten sposób wydobycie. Towary eksportowe może? Nie, na razie nie warto. Tak sobie myślę, co by tutaj robić, żeby się zmiażdżyć jak najszybciej, wiesz.
Powiem ci, nie wiem, po prostu nie wiem, ja się czuję osaczony i...
Osaczony się czujesz. O kurczę, to jest problem. To jest problem, ale to twój problem.
No mój, no nie twój, więc...
W same sady, proszę bardzo, jak elegancko rozwijam swoją wioseczkę piękną. Ja bym tutaj to miejsce sobie zostawiam na inne budynki. Takie cenniejsze niż na przykład drwali. No i dobra. O, idzie kolejni, kolejni idą pięknie, moi przyjaciele. Dwa, nie, jakie to jest drogie, cholernie, dobra. W takim razie robimy znowu zakupy.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
I może teraz w coś innego zainwestuję, na przykład w... Tak, to wydaje się być niegłupie. Więc też tak zrobię. Jak nam się rozwija wioseczka, zaraz sprawdzimy.
No od razu musi patrzeć do mnie, no.
3 razy łucznicy już, no pięknie, pięknie. Dobra, też sobie postawię może jakiś.
Już tu chcę łuczników, już chcę łuczników, już tu.
No ja wiem, no kurczę, ale jakoś trzeba cię zmiażdżyć, nie?
Potrzeba drewna.
No, będzie siara, wiesz, przegram i co? I co zrobię?
No nie wiem, no nie, no nie wiem, no.
<laughs> Musisz mi dać wygrać, bo inaczej, wiesz, będziesz winny mojemu samobójstwu.
Za mało drewna, mój panie.
A, przesadzasz.
Dobra, tutaj jeszcze troszkę. I tak, co robimy? Mam sporo drewna. Usialalala, nie mam pieniędzy. Tak to teraz wygląda.
No widzisz. Nieładnie, że nie masz pieniędzy.
O, wchodzi druga. Dobra.
Za mało drewna, mój panie.
Tum, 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 tum. <laughs> Świetna muzyczka jest w tej grze, naprawdę.
A nie, no to przyznam, tu
Fenomenalna.
nie jest źle, więc można coś tu jest przyjemna po prostu, jest taka
No, tutaj jest nawet...
rozrywkowa.
Nawet tutaj jest moim zdaniem przyjemniejsza niż w części dodatkowej, w sensie w dodatku, nie? Tak jak na moje, bo...
Czekaj, w jakim dodatku?
No, wchodzi mi o krzyżowca teraz.
Aha, no dobra.
Dobra. Tu, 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 tum, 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 tururururum, tum, tum.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sire.
Dobra, <laughs> odpuszczę sobie muzykę.
<laughs>
A i tutaj nie działa tak, że jak wchodzisz w magazyn zasobów i klikasz budynek, to ci buduje. Znaczy klikasz zasób, to ci od razu go dostajesz. Tak. Tak, co my tutaj? Wszystko się stawia, wszystko się buduje, wszystko fajnie, wszystko śmiesznie. Ale ja chcę jeszcze 2 razy.
Potrzeba drewna.
To.
To się przyda. Tutaj, no nie wiem, tutaj na razie nie będę rozbudowywał. Tak, dwie kopalnie kamienia. Drewno się kończy. Oj, oj, oj. Smutna sprawa. Normalnie bym ci współczuł, gdybyś nie był moim wrogiem.
Czemu drewno się kończy? Mi się już rozrosło drewno.
Masz 4 chaty drwala.
Ale wiesz, że tu drzewa jakbyś na przykład w tym momencie przestalibyśmy na chwilę wydobywać, to tu wiesz, że drzew się wyrośnie w okolicy?
Ja <laughs> wiem, ale weź pod uwagę, że teraz nie możesz przestać wydobywać.
A skąd wiesz, że nie mogę przestać?
No, przestań, to zobaczymy, jak ci się skończy.
Na razie źle się nie skończy.
Jeszcze nie masz wojska? Gdzie twoje wojsko, ja się pytam. Gdzie twoje wojsko?
A ja się pytam, gdzie twoje wojsko?
Dokładnie w tym samym miejscu, wydaje mi się.
Co moje, co?
Tak, w identycznym. To jakie ładne.
No właśnie.
Kurczę. Zastanawiam się, za ile mi wyślesz pierwszą katapultę.
Zapasy nasze leży powiększają się, sir.
<laughs>
No nie wiem, nie wiem.
Na pewno teraz co chcę zrobić, to wzmocnić swoje mury. To jest to, o czym marzę. W sumie jakbym zburzył te mury...
Ale powiedz mi, da się tu obracać budynki? Bo nie pamiętam, dało się chyba.
Nie, bo z każdej strony one wyglądają tak samo. Znaczy w sensie w krzyżowcu się chyba dało. Tutaj z tego co wiem, nieważne w którą stronę obrócisz kamerę, i tak masz budynki po prostu przodem do ciebie. <laughs> Teksturą, więc to nie wiem, czy dało się obracać. Nie, bo one są zawsze pod skosem. Tak chyba się nie dało.
Dobra, no nic.
Tu mam tutaj dwa. Tu. Dobra. Moje eko jest potężne i cię zaraz zniszczę.
To niszcz jak chcesz.
Ale cię zniszczę ekonomicznie.
Potrzebujemy więcej kamienia.
Nawet cię nie zaatakuję.
Niszcz jak chcesz. Mi to tam. Mi to tam nie wadzi.
Zobaczysz, kurczę, potęgę i siłę mojej gospodarki.
Jak sobie chcesz.
Bawimy się jak Niemcy i Polska. Tylko że ty jesteś w tej grze Polską.
Czyli jestem lepszy.
Ech, oczywiście. Nie! Co ja... Jaki jestem głupi. Ja pierdzielę.
Co żeś zrobił?
Właśnie sprzedałem kamień, który potrzebowałem na zbudowanie koszar.
No widzisz, no widzisz.
Pogratulować, pogratulować.
No.
O, patrz. Cech kopaczy, cech inżynierów. Kurde, na bogato. No nie powiem.
Trzeba się rozwijać. Nie ma tak lekko.
No.
Jest, że tak powiem, bardzo, bardzo ciężko.
No tak jest, ale no cóż z tym zrobić? Jak to za mało złota? Jak to za mało złota?
No normalnie.
Gdzie? Jakiego złota? Co to złoto w ogóle?
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Dobra, tak mi nie stać.
Potrzeba kamienia.
Dobra, sprzedaj to do końca. I szybszy rozwój. O, jest. Mam jedną kuszącą taką, kurde, kusi, ale nie mogę tego zrobić. A chciałbym. A nie mogę ci powiedzieć czego, bo byś mi zaraz zjadł i zaatakował.
No widzisz, kiedyś cię muszę zjeść.
No, powiedz mi, ile masz broni w zbrojowni?
A to jeszcze są tajne przez poufne.
Potrzeba drewna.
To ja ci powiem, ile ja mam.
A, nakupowałeś.
Nie, nie nakupywałem, co ty, człowieku, ja nie mam pieniędzy. <laughs> W Krzyżowcu jest zestawienie tego najmocniejszy gracz i w hajsie, i we wszystkim, nie? I to jest bardzo fajne, a tutaj tego nie ma i nie mogę zobaczyć.
No.
W ogóle tam w Krzyżowcu, jak najeżdżasz na budynek, to ci się pokazuje, co ma wróg. A tutaj tak zrobić nie mogę, niestety. Smutne, ale prawdziwe niestety.
A no, no racja, racja, bo tu się nie podnosi, nie odkrywa. Tam.
Okej. Tak stoi tak, jakbym chciał mniej więcej. Wszystko jest idealnie.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
A twojego wojska dalej nie ma.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
A twoje jest?
A, wielkie regimenty.
O.
Dobra, zmniejszam podatki.
A rób z nimi co chcesz. Możesz dawać nawet okrutne podatki. Mnie to tam.
Okrutne podatki to jest to, co lubię najbardziej.
Mnie to tam rybka.
A, zobaczysz, zobaczysz. Ja będę dawał okrutne podatki, będę cię niszczył po prostu kawałek po kawałku.
Możesz nawet wszystkich u siebie wytępić.
Ja bardzo chętnie. Tylko wtedy nie będzie miał kto mi płacić tych podatków. No i to jest minus jedyny. W ogóle śmieszne jest to w twierdzy, nie? Że możesz mieć 3000 żołnierzy i masz 10 ludzi w mieście. <laughs> Co z tego, że twoja armia jest taka gigantyczna?
No widzisz. Nic nie zrobisz, nic nie zrobisz.
Nic nie zrobisz?
Dobra, jak my tutaj stoimy z czasem? Dobra, jeszcze spoko, jeszcze spoko.
Uuu.
Cóż ci się stało, panie?
Zobaczyłem, ile mam broni i jestem po prostu zachwycony.
No, co masz dwie?
A, chciałbyś wiedzieć, zaraz będę musiał drugą zbrojownię dobudować. Bo... <laughs> Ojeju, jeju. Dobra, już powinienem Kurde, źle postawiłem spichlerz. Do dupy. Spuściłbym go, ale no teraz trochę za późno, nie?
No, możliwe.
I też jedną... Aj, zapomniałem o jednym aspekcie w grze, który mogłem wykorzystać, a zapomniałem o nim na śmierć. Tum, tururum, tum, tururum. Dobra. Produkcja, produkcja, produkcja. To jest najważniejsze w tej grze. Produkcja.
No to produkuj, produkuj.
Produkuję, wiesz. Wszyscy moi dzielni mężowie stanu pracują na twoją zagładę.
Potrzeba złota.
Więc lepiej się szczerz.
Mam kogoś szczelić?
Tak. Nie, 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 nie. Nie masz jeszcze łuczników.
<laughs>
<laughs> Więc spokojnie, spokojnie. Już się przestraszyłem. O, wiem już, czego nie zrobiłem. A to jest dosyć istotna sprawa. Otóż nie zrobiłem tej bardzo ważnej rzeczy, którą właśnie robię.
Czego żeś nie zrobił? Patrzę, co ty robisz. Widzę, że krowy wszędzie masz.
O, dobra.
Ale co ci z krów?
To budę. No, krowy są bardzo dobre, bo dają ser, a co jest najważniejsze, dają krowy do strzelania.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
A wydaje ci się. Nie wydaje.
Wydaje. O, gdzie? Ja bym cię na pewno nie mógł zmasakrować milionem krów. Tutaj bym ci wrzucił na miasto i by wymarli twoi. Ja bym tego nie mógł ci zrobić po prostu.
No ale chcesz zrobić.
Nie, gdzie? Ja?
No.
O, kurczę. Dobra. Jakie ładnie buduję swoje miasteczko. Po prostu jestem z niego dumny. Nigdy nie byłem tak z nikogo dumny jak z tego miasteczka. O nie, znowu skończył się hajs.
Mhm.
Jak to zapasy złota są zbyt szczupłe? Teraz będę musiał... Dobra. Stoi... O nie, źle postawiłem. O nie. Krzywo. Teraz jest krzywo. Przesunęło mi się o kratkę. I teraz brzydko wygląda. Wyobrażasz sobie, co ja przeżywam?
No, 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 nie, nie.
Chyba nie jesteś w stanie.
Możesz na nas.
Dobra.
Możesz na nas. Gdzie jest moja łopata?
Jak tam wszystko się rozwija elegancko.
No i tak ma być, tak ma być.
To może...
Proszę się rozwijać, proszę się rozwijać.
To może teraz zrobimy system swobodnego budowania. Wiesz, że twoi kolesi od kamienia zbierają ci tylko kamień z jednej kopalni, a druga stoi i nic niej się nie dzieje?
Wiem.
<laughs> To po co ci tak daleko?
Taktycznie.
Taktycznie, tak. To tam zrobisz zapasy. Na wielki głód.
No.
A niedługo będziesz miał wielki głód. O, będziesz miał. W ogóle nie rozumiem, po co budowałeś tak szybko inżynierów. I tak ci się nie przydadzą. Póki co.
No wiesz, no to jestem ja.
No widziałem, jak tam stawiasz u siebie na singlu bardzo ładnym w dwójeczkę.
Nie masz wystarczającej ilości złota. Wasza łaskawość?
Pytałeś się, gdzie moi łucznicy. Patrz na moją bramę.
No widzisz, ładnie, to już teraz zaczynasz grać. Teraz zaczynasz jakoś ładnie grać, no to teraz ci powiem, no.
Nie masz wystarczająco dużo złota, aby móc wyszkolić kopacza.
23 eleganckich łuczników.
Wasza łaskawość?
A ty już balistę.
Nie masz wystarczająco dużo złota, aby móc wyszkolić kopacza.
Uuu, grubo, grubo.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Wasza łaskawość?
Ładnie śpiewasz. Jak już budujesz balistę, to możesz do tego dorzucić sobie inżynierów, tak po mojemu.
Trzeba coś zbudować. Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej.
Ja bym tak zrobił.
No ja wiem, ja to wiem.
O, nie wiem, nie wiem.
Ja mam wszystko under control.
O, no to dobrze, to się cieszę. Będę miał godnego przeciwnika.
I wszystko mam nie pod kontrolą, więc za chwilę wszystko spłonie, wybuchnie, spali się.
O nie. To jest najgorsza sprawa. Najgorsza na świecie. Dlaczego nie mam pieniędzy? Wytłumacz mi to. Wytłumacz mi to.
Bo na dziwki wziąłeś.
No tak mogło być. W ogóle jak grasz z tym trybem, gdzie masz, że zabić królową, tak? To za każdym razem ta królowa ma inne imię. Nie wiem, czy wiesz. Czytałem dzisiaj na Nonsensopedii.
Balista ustawiona na pozycji.
A nie wiem, nie zauważyłem.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Ale muszę cię niestety troszkę zmartwić. 2 minutki i kończymy.
O nie, dobra, trudno, trudno. Dokończymy później. A ja bym chciał więcej łuczników. Mam najwięcej łuczników na świecie i mógłbym cię zaatakować tymi łucznikami, wiesz. W tej grze łucznicy umieją burzyć mury, więc...
No wiesz, no łucznicy wszystko potrafią, no, no, no.
Czy to tak działa? Czy... Tak, dobrze.
Dobrze, więc może to... Dopiero jedną kopalnię żelaza?
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Ojejciu, panie.
Czekamy na rozkazy.
O, i ekonomicznie to leżysz, leżysz.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Jakieś polecenia?
Dobra.
Wyruszamy.
W sumie teraz w takim wypadku to mógłbym raz, dwa, trzy.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy.
Okej. Wiesz, że jeśli jest koniec z podatkami, to jest całkiem miła odmiana?
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No widzisz.
Tak?
To mi powiedział właśnie wieśniak.
Łucznicy w gotowości.
Jak to jesteśmy? Gdzie? Gdzie?
A, panie.
Ty, jaki pierun, człowieku. Ja jak przyjaciel do ciebie przychodzę, a ty mi tutaj strzelasz jakimś gównem dziwnym.
Potrzeba kamieni. Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dlaczego?
Mój łuk będzie ci służył.
Dlaczego?
No widzisz, no tak to wyszło, no.
W ogóle tutaj katedra kosztuje kamień. Nie wiem dlaczego. Nie powinien.
Ale zawsze zazwyczaj katedra kamień kosztuje.
Czekamy na rozkazy.
Nie, bo nie w Krzyżowcu.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Mój panie.
Gdzie ja bym to mógł postawić? O, nie. Ej.
Jakieś polecenia?
Stop. Dlaczego nie mogę postawić wieży, powiedzmy, tutaj?
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Za daleko od zamku?
Tak?
Naprawdę?
Ruszamy natychmiast.
Mur jest najdalej od zamku, jak się da. Wiesz o tym?
Łucznicy w gotowości.
Tak, wiem.
To jest smutne.
Wyruszamy.
Ja tu miałem plany nikczemne, a tutaj nic.
Mój łuk będzie ci służył.
Ile ty masz tych łuczników?
Panie.
No panie.
Jakieś polecenia?
Ile ich jest? Teraz ci powiem. Pizdu.
Czekamy na rozkazy.
Dobra.
Tak? Już tam zmierzamy.
Mhm.
No powiem ci, że już się na wieży nie mieszczą.
O kurczę, to źle. Źle dla mnie wróży.
Ale musimy kończyć, niestety musimy kończyć.
O, no to smutno. No to dobra, no to się pożegnamy teraz ładnie.
No oczywiście.
To... No to na razie i to widzimy się w kolejnych odcinkach. Ze mną dzisiaj był.
Krzysiekwer. Nie zapomnijcie dać łapki.
No, oczywiście łapka.
Oczywiście. Łapki tu i tu. To jest podstawa, jeżeli wam się podobało. A jak się wam nie podobało, no to napiszcie, co się wam nie podobało i będziemy zmieniać.
Dokładnie.
No.
I coś jeszcze? Coś jeszcze? Coś jeszcze mamy do powiedzenia?
No nic, na chwilę obecną chyba nic, no będziemy kontynuować serię, bo na pewno będzie się nam świetnie grało.
Na pewno.
Więc to jest akurat pewne.
No dobra.
No to
Więc na razie. Cześć.
na razie, cześć.
Ty przeklęty głupku!